Jakimi myślami kreujesz swoje życie? Pomyśl teraz przez chwilę, jakimi myślami kreujesz swoje życie? Na czym skupiasz się przez cały dzień? Nasz umysł produkuje od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu tysięcy myśli na dobę. sześćdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy myśli. I teraz załóżmy, stajesz rano przed lustrem i mówisz sobie te afirmacje i dajesz sobie na to te pięć minut, dziesięć minut. Później może masz jeszcze kolejne pięć minut, w trakcie których mm, łączysz się z polem serca, robisz medytację, może jeszcze zapisujesz, zapisujesz wdzięczności i przy takim mm, naprawdę już optymalnej, przy takiej optymalnej wersji, ja wiem, jak to jest u moich klientek, nie? One mi o tym opowiadają, to jest tak, że może masz te dwadzieścia trzydzieści minut rano dla siebie, żeby zrobić to odpowiednie nastawienie, żeby zbudować to odpowiednie nastawienie, które poprowadzi cię w tym dniu. Ale większość ludzi nie ma tych dwudziestu trzydziestu minut. Dla większości ludzi czasami to jest te trzy minuty popatrzenia się w lustrze na siebie, a czasami nie ma tam nic. Ale jest wewnętrzne oczekiwanie zmiany. Jest to wewnętrzne oczekiwanie, że w końcu coś się zmieni. Jeżeli nasz umysł produkuje sześćdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy myśli na dobę, to czym są trzy minuty czy dwadzieścia minut porannej rozgrzewki w kontekście tych sześćdziesięciu siedemdziesięciu tysięcy? Niczym. To jest, to jest takie coś. I jest te dwadzieścia minut, a później jest jeszcze dwadzieścia trzy godziny i czterdzieści minut, tak? Z tej doby. I co wtedy dzieje się w, z twoim umysłem? Kto wtedy zarządza tym, jakie myśli się pokazują w twoim, w twoim umyśle, w twojej głowie? Większość, dziewięćdziesiąt pięć procent z nich w ogóle nieuświadomionych przecież. Co się tam tak naprawdę dzieje?